Na przepis na pyszną zupę gołąbkową zaprasza Cię Lidka z bloga Pieprzyć z Fantazją. Gdy ugotujesz tę zupę, z pewnością nie będzie Ci potrzebne drugie danie. Jest to zupa sycąca, prosta w przygotowaniu, a przy tym niesamowicie pyszna. Na początku na oleju zeszklij pokrojoną w kostkę cebulę, dodaj posiekany czosnek, następnie dodaj mięso mielone oraz opłukany ryż. Ryż płukałam trzykrotnie. Wymieszaj wszystko i następnie dodaj pokrojoną w grubą kostkę kapustę. Gdy dokładnie wszystko wymieszasz, możesz dodać puszkę pomidorów. Dolej później wody lub bulionu. Zupa na bazie bulionu z pewnością będzie bardzo smaczna. Dodaj później koncentrat pomidorowy. Jeżeli masz dobrej jakości gęsty koncentrat pomidorowy, wystarczą dwie łyżki. Wszystko wymieszaj, przykryj pokrywką i gdy już się trochę pogotuje, możesz zacząć przyprawiać solą i papryką. Na koniec sprawdź smak, przypraw jeszcze raz solą, papryką i pieprzem. Obserwuj mnie po więcej. Smacznego!